It's as simple as it seems, the twinkle in your eyes, the way that time slows down when you kiss me. As we fall asleep.
No, witam serdecznie na kolejnej wycieczce krajoznawczej. Wycieczka już druga z serii e, Polska na szóstkę z plusem. Gdzie dzisiaj jesteśmy? No, dzisiaj jesteśmy, tutaj powoli pokażę, zagościliśmy do miejscowości Knyszyn. E, Knyszyn, czyli miejscowość, od której wzięła nazwę też e, puszcza, czy też lasy e, knyszyńskie, Puszcza Knyszyńska, którą też będę zwiedzał tutaj przez najbliższe dwie wycieczki, ale pomyślałem sobie, że zacznę wycieczkę od tej miejscowości. Kogo dzisiaj mamy tutaj za gości? No, przedstawię <laughs> moją siostrę Moni, Monią i, i e, syna Moni e, Huberta. Także dzisiaj, dzisiaj będziemy tutaj we, e, we trójkę. <laughs> Familijna wycieczka, rodzinna wycieczka. E, także to co? No będziemy powoli zaczynać e, drugą wycieczkę serii Polska na e, szóstkę z plusem. E, Tak jak wcześniej zapowiadałem, będzie sześć atrakcji, będzie też dzisiaj długi spacer, no trudno nazwać nawet spacerem, będzie wędrówka, bo to w planie jest ponad dwadzieścia kilometrów wędrówki, ale chciałbym też na początku przedstawić tutaj parę zabytków, parę atrakcji samego Knyszyna, do którego zachęcam również, żeby tutaj zajechać. No zobaczymy, jest trochę tutaj atrakcji, może nie ma aż tak dużo, ale myślę, że to fajnie spędzimy ten czas w Knyszynie. No, przed nami atrakcja numer jeden Knyszyna, czyli rynek, główne miejsce Knyszyna. Tutaj, co ciekawe, niedawno odnowiony, wpisany do rejestru zabytków, no niby nic szczególnego, wpisany do rejestru zabytków, ale pytanie nasuwa się jedno, dlaczego? Dlatego, że tutaj zachowany został układ tego rynku, układ ulic znajdujących się przy rynku jest niezmienny przez prawie ponad pięćset lat, także dlatego też stojąc tutaj na, praktycznie stoję w głównym, głównym centrum tego ryneczku, można sobie wyobrazić, jak przebiegały ulice pięćset, można zobaczyć w sumie, jak przebiegały ulice pięćset lat temu. Czyli te ulice, praktycznie rozmieszczenie jest identyczne. Powiem tylko, że ulicę wytyczono, rynek wytyczono tutaj uli-, dwoma ulicami, dwoma traktami handlowymi.
Dodam jeszcze e, tutaj, że Knyszyn nieodłącznie jest związany, nieodłącznie związany był z e, królem Zygmuntem Augustem. E, ostatni król, ostatni władca z linii Jagiellonów. E, jak wyczytałem także tutaj według w opisach internetowych, król bardzo często bywał tutaj w Knyszynie. Naliczono podobno prawie dwadzieścia razy, dziewiętnaście razy bywał w tym mieście. Zresztą nadał prawa miejskie tutaj Knyszynowi w drugiej połowie szesnastego wieku, dokładnie w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Tu stoimy właśnie przed jego pomnikiem. Miasto, tak jak wspomniałem, nieodłącznie związane z Zygmuntem. Za jego czasów miasto tutaj było, miasto Knyszyn. Bardzo dobrze się rozwijało, rozwijał się handel, tutaj też jak na, dane, na tamte czasy było to miasto nowoczesne, były wybrukowane ulice.
Words like water in my hands. I guess there's nothing left to say. Never thought that I would have to let you go. I wish that I could make you stay. But I will break your fall, even if you don't love me, even if you don't love me. I will break your fall, even if you don't love me.
No, przed nami atrakcja numer dwa. Kościół pod wezwaniem świętego Jana Ewangelisty. No nie, mówię, niestety zaczęła się msza, więc muszę troszeczkę głośniej mówić. Słyszymy muzykę w tle. Kościół wybudowany na początku siedemnastego wieku, w sumie na przełomie szesnastego i, i siedemnastego wieku. Jeszcze ludzie zbierają się na mszę właśnie, która zaczęła się o jedenastej. No i byliśmy na, na mszy o godzinie dziewiątej, więc no niestety nie zrobiłem zdjęcia ani ujęcia wewnątrz. Tutaj taką ciekawostką jeszcze tego kościoła, która znajduje się przy kościele świętego Jana Ewangelisty, jest studnia czy kamień chrzcielny, to ten z wodą święconą, czy może nie kamień, który datowany jest, jakby tutaj wyciosanie tego kamienia na tysiąc pięćset jedenasty rok. Ile w tym prawdy jest, nie wiem, ale, ale zobaczymy.
Chodzi o to, że my jako wspólnota Kościoła, jako wspólnota ludu wierzącego należymy do
I'm watching the sunset on Tennessee Hills. I wish I could capture it, I never will. 'Cause I'm not a painter, can't stay in the lines. Just sitting here sipping on dandelion wine. It's starting to rain, but I don't feel a thing. Sitting out rocking on that old
A tutaj pokażę e, naszą kolejną atrakcję wycieczki. To już nie wiem, to chyba bodajże atrakcja numer trzy. E, jest to dawny lamus. Lamus wybudowany w tysiąc osiemset osiemnastym roku, jak wyczytałem tutaj e, w opisach. E, znajduje się, jak zresztą słychać, przy kościele, czyli taki budynek dwukondygnacyjny o powierzchni prawie osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Do czego służył lamus? No po znane słowo, iść do lamusa, czy, czy odstawić coś do lamusa. Lamus służył jako taki właśnie budynek, w którym się przechowywano między innymi zboże, sprzęty jakieś takie rolnicze i dlatego znajdował się najczęściej przy, przy gospodarstwach. Ten lamus tutaj zlokalizowany blisko kościoła służył właśnie tutaj także do przechowywania różnych tutaj urządzeń. Tu nie wiem, czy będzie widać. No w tym momencie zaglądaliśmy do środka. W środku tam praktycznie niewiele jest. No jak widzimy oznaczenie, jest oznaczenie zabytku. Jak wygląda jeszcze z tej strony, pokażemy taki mniej więcej no, odremontowany. Myślę, że warto, warto też zerknąć na to, zerknąć na tą atrakcję w, w Knyszynie. Będąc w, w Knyszynie. Znajduje się tuż przy, przy, przy kościele.
glass of dandelion wine. Pour me one more glass of dandelion wine.
A tutaj chciałbym zaprezentować kolejną atrakcję wycieczki. Knyszyn już opuściliśmy, także tutaj z Monią i z Hubertem podążamy dalej i podążamy, jak widać, taką drogą, szeroką drogą piaszczystą, utwardzoną. A tą atrakcją będzie rowerowa obwodnica gminy Knyszyn. Także jest to nowy szlak utworzony tutaj ze środków Unii Europejskiej. Początkowo prowadzi z miejscowości Knyszyn drogą asfaltową i tutaj właśnie już przechodzi w szlak taki szutrowy, drogę szutrową. Oznaczony jest, jak widać, no tutaj na drzewie kolorem, kolorem niebieskim. W skrócie szlak ma, jest to pętla zaczynająca się na rynku w Knyszynie i kończąca się również na rynku w Knyszynie. Szlak ma sześćdziesiąt kilometrów. Został tak zaprojektowany, żeby umożliwi, umożliwia w ciągu jednego dnia zwiedzenie, zwiedzenie czy też objechanie tego szlaku i pozwala też na, na zwiedzenie lokalnych atrakcji, czyli łączy te najciekawsze miejsca w gminie Knyszyn, a także można, tak jak wspomniałem wcześniej, objechać w ciągu jednego dnia ten, ten szlak. No my akurat tutaj projektując dzisiejszą wycieczkę, planując, będziemy podążać parę kilometrów tym szlakiem, później zejdziemy na inny szlak, dlatego że ten szlak, przypomnę, nazywa się to rowerowa obwodnica gminy Knyszyn, czy też obwodnica rowerowa Knyszyna. Łączy się z innymi szlakami pieszymi, co też jest niewątpliwie atrakcją. Tutaj jeszcze ujęcie, tam widzimy w tle idzie samochód, to jest tam właśnie mieści się Knyszyn, który, który opuściliśmy.
Is a brand new day. All my life I've been searching for the right way to keep my head above the clouds, to keep myself from looking down. It's hard.
Teraz, teraz znajdujemy się na, yy, na cmentarzu żydowskim, na Kirkucie, tutaj zlokalizowanym yy, pod Knyszynem, yy, w odległości około, nie wiem, dwóch, może trzech kilometrów od, od rynku yy, knyszyńskiego. Yy, co ciekawe, jest to jeden z największych kirkutów w, na Podlasiu. Bardzo dużo macew, jak widać, zlokalizowany w lesie. Też myślę, że warto, warto podążając tym szlakiem, obwodnicą rowerową, warto zajrzeć. Yy, tutaj jest, jak wyczytałem, zachowane kilkaset macew i stelli, czyli nagrobków yy, żydowskich. Yy, cmentarz bardzo stary. Yy, tutaj to jest on najstarsze nagrobki pochodzą z początku dziewiętnastego wieku, a sam cmentarz został już formalnie, tak jak był utworzony w tysiąc siedemset bodajże sześćdziesiątym, siedemdziesiątym roku mniej więcej. Oczywiście, jak wspomina, wspominają źródła internetowe, także wcześniej były tutaj pochówki, ale, ale tutaj znajdujemy się w miejscu, gdzie znajdowały się sadzawki królewskie. Tutaj znajdował się też także dwór królewski, w którym Zygmunt August też odpoczywał.
Podążamy dalej szlakiem rowerowym. Przypomnę nazwę: Obwodnica rowerowa gminy Knyszyn. Ale co chciałem powiedzieć, przed nami kolejna atrakcja tej wycieczki. Atrakcja, którą sobie tutaj zaplanowałem przedstawić, jest to Park Krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej. Także, tak jak wcześniej powiedziałem na wstępie, i ta wycieczka jest wstępem tak do zwiedzenia tego parku. Tu dzisiaj akurat z Monią i Hubertem zwiedzamy pieszo. E, najbliższe dwie wycieczki to będą wycieczki już rowerowe, e, w której przejadę, e, czy też przejeździmy e, część wschodnią i e, także część zachodnią tego parku. To, co chciałem o parku powiedzieć, to park powstał w, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku e, jako mechanizm, który ma e, chronić te, te, te pozostałości w sumie Puszczy Knyszyńskiej. No, tutaj kontynuując wycieczkę, już zeszliśmy z trasy tej rowerowej, z tej rowerowej obwodnicy na szlak pieszy, również w kolorze niebieskim, i już w tym momencie zaczynamy powrót do Knyszyna. Także przed nami jeszcze pewnie ze dwie godziny wędrówki. To, co chciałem powiedzieć jeszcze o Puszczy Knyszyńskiej, to to, że, albo bardziej o parku krajobrazowym. Tak jak wspomniałem wcześniej, park powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, ale co jest ciekawe, park stanowi w osiemdziesięciu pięciu procentach jest las tutaj, czyli ponad osiemdziesiąt pięć procent powierzchni parku jest, są to zadrzewienia leśne. Tam oczywiście kilkanaście procent to są różne pola, nieużytki. W każdym bądź razie jest to jeden z największych parków krajobrazowych na tutaj w województwie podlaskim i zresztą też obszarowo też podejrzewam jeden z większych parków w Polsce.
When it's cloudy, I don't see you. When it's dark, I lose your spark. And I don't want to have another moment when you're not around. I know you're my ray of light. Somehow I have lost your sight. I have got mysterious ways to bring you back into my life. And I, I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I, I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. When there's a shadow, it gets cold. It's so gloomy when you're gone. Oh, I will wait till you're back. Then the morning light will break. And I, I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I, I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. Sunbeam gets into my eyes. Now I see you shine. And I, I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I, I, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine.
Już, już.
Chłopcie, jak się czujesz? Jak się czujesz?
Super.
Nagrywa, jak ja kanapki robię.
Ale właśnie się nagrywa moja. <laughs> Tutaj scenka rodzajowa, taka krótka scenka na rynku, na rynku w Knyszynie. Tutaj śniadanie sobie zrobiliśmy, wyszliśmy właśnie z, z mszy świętej i teraz tutaj szybkie śniadanie i potem będziemy dalej kontynuować zwiedzanie. No, uśmiechnięci, szczęśliwi, <laughs> jak widać tutaj na już zakończenie wycieczki.
Super!
No, znowu znajdujemy się na Znowu <laughs> znajdujemy się na, na rynku tutaj w Knyszynie.
Szóstka z plusem!
Wróciliśmy. No, po przejściu około, pewnie około dwudziestu kilometrów. E, oczywiście zgubiliśmy trochę szlak, ten pieszy, na który mieliśmy zejść z tego rowerowego.
E, Fajnie, szczęśliwi, już za chwilę do samochodu e, wsiadamy i jedziemy do domu. Także podsumowanie, no polecam, polecam tą, tą, tą miejscowość, te okoliczne lasy tutaj, e, Park krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej, który zresztą będziemy tutaj jeszcze, jeszcze będziemy zwiedzać przez dwie najbliższe wycieczki. To tyle chyba, no i także zapraszam na następne, na następne wycieczki i zapraszam tutaj, żeby przyjechać i e, trochę pozwiedzać te e, atrakcyjne e, okolice.